Obojętność i suwerenność. Tłumaczenie. W życiu każdego mężczyzny nadchodzi moment, w którym hałas cichnie i uderza go prawda. Nikt nie przyjdzie cię uratować. Nikt nie traci snu z powodu twojego bólu. Nikogo to naprawdę nie obchodzi. Przynajmniej nie tak, jak miałeś nadzieję. Brzmi to brutalnie, ale to najważniejsza świadomość, jaką kiedykolwiek zdobędziesz. Bo w momencie, gdy przestajesz oczekiwać, że świat będzie się przejmował, w końcu zaczynasz żyć na własnych warunkach. Większość ludzi spędza życie na czekaniu. Czekaniu na współczucie, czekaniu na uznanie, czekaniu, aż ktoś zauważy ich wysiłek, cierpienie lub wartość. Ale stoik uczy się tego w bolesny sposób. Życie nie rozdaje oklasków. Świat idzie dalej, obojętny. I ta obojętność to twoje przebudzenie. Marek Aureliusz napisał: możesz odejść z tego życia w każdej chwili. Niech to determinuje, co robisz, mówisz i myślisz. Nie chciał cię przestraszyć. Przypominał ci. Zegar tyka. Nie masz czasu czekać na czyjeś pozwolenie, by powstać. Kiedy zdasz sobie sprawę, że nikogo to nie obchodzi, przestajesz odgrywać rolę. Przestajesz się tłumaczyć. Przestajesz gonić za zrozumieniem. I po raz pierwszy zaczynasz robić rzeczy dla siebie. To moment, w którym wszystko się zmienia. Bo kiedy w końcu zaakceptujesz, że nikt nie przyjdzie ci na ratunek, stajesz się niebezpieczny. Stajesz się samowystarczalny. Przestajesz marnotrawić energię na litość, a zaczynasz kierować ją na cel. Przestajesz oczekiwać komfortu i zaczynasz przejmować kontrolę. Seneka powiedział: cierpimy częściej w wyobraźni niż w rzeczywistości. Kiedy przestajesz oczekiwać troski od innych, przestajesz cierpieć podwójnie, raz z powodu bólu, a drugi raz z powodu rozczarowania. Zaczynasz rozumieć, że prawdziwą siłę odnajduje się w samotności. W chwili, gdy przestajesz polegać na uwadze świata, twoja moc wraca. I to jest paradoks. Kiedy już nie potrzebujesz, by kogoś to obchodziło, stajesz się osobą, którą ludzie szanują, bo poruszasz się inaczej. Już nie błagasz o zauważenie. Jesteś zbyt zajęty budowaniem. Nie tłumaczysz swojej wartości. Ty nią żyjesz. Tego właśnie uczy stoicyzm. Przestań czekać, aż świat coś do ciebie poczuje i zacznij panować nad tym, co ty czujesz do świata. Kiedy zaakceptujesz fakt, że życie jest obojętne, przestajesz brać wszystko do siebie.
Przestajesz pozwalać, by odrzucenie, ocena czy obojętność definiowały twoją wartość. Zaczynasz widzieć to jasno. Świat nie jest ci nic winien, ale ty jesteś winien sobie wszystko. To nie jest gorycz, to klarowność. To świadomość, że spokój zaczyna się w momencie, gdy przestajesz potrzebować troski innych. Skomentuj poniżej to zdanie, by zaznaczyć swoje przebudzenie. Niczego od nikogo nie potrzebuję. Dowodzę sobą. A jeśli ten przekaz do ciebie trafił, polub to wideo, subskrybuj i dołącz do stoickiego braterstwa, gdzie mężczyźni przestają szukać współczucia, a zaczynają budować suwerenność. Dzień, w którym w końcu zaakceptujesz, że nikogo to nie obchodzi, jest dniem, w którym przestajesz żyć jak ofiara, a zaczynasz żyć jak filozof. Bo w tej zimnej prawdzie ukryte jest coś boskiego. Wolność. Kiedy zdasz sobie sprawę, że nikt cię nie obserwuje, nie ocenia ani nie ratuje, masz wolność, by stać się kimkolwiek zechcesz. Masz wolność do porażki bez wstydu. Wolność do powstania bez pozwolenia. Wolność do życia bez udawania. Oczy świata już cię nie przygniatają, bo one nigdy tak naprawdę na ciebie nie patrzyły. Większość ludzi myśli, że obojętność to przekleństwo. Słyszą, nikogo to nie obchodzi i czują pustkę. Ale stoik słyszy te same słowa i czuje wyzwolenie. Bo jeśli nikogo to nie obchodzi, to twoje błędy cię nie definiują. Twoje odrzucenia cię nie niszczą. Twoja przeszłość cię nie więzi. Możesz spalić wszystko do ziemi i odbudować się z niczego, a nikt cię nie powstrzyma. To jest prawdziwy dar obojętności, kiedy świat przestaje się interesować. Ty przestajesz się go bać. Seneka powiedział: kto boi się śmierci, nigdy nie zrobi niczego godnego żyjącego człowieka. Zastąp śmierć oceną, a przesłanie pozostanie to samo. Jeśli boisz się opinii ludzi, nigdy nie będziesz żył autentycznie. Ale kiedy przestajesz dbać o to, czy ktoś zauważy twój wysiłek, stajesz się nie do powstrzymania. Obojętność to nie apatia, to klarowność. To wiedza o różnicy między tym, co możesz kontrolować, a tym, czego nigdy nie mogłeś. To zrozumienie, że oklaski innych są nieistotne, ale twoja integralność jest wszystkim. Kiedy nikogo to nie obchodzi, przestajesz odgrywać przedstawienie. Przestajesz potrzebować udowadniania, wyjaśniania i usprawiedliwiania się. Przestajesz gonić za aprobatą, a zaczynasz gonić za postępem. Zdajesz sobie sprawę, że twoją jedyną konkurencją jest wczorajsza wersja ciebie.
I w tej ciszy dzieje się coś magicznego. Zaczynasz znów słyszeć własny głos. Hałas świata cichnie, a ty przypominasz sobie, czego naprawdę chcesz, co naprawdę cenisz i co naprawdę ma znaczenie. Stoicy nazywali tę wewnętrzną wolność ataraksją, spokojem niewzruszonym przez czynniki zewnętrzne. Kiedy przestajesz oczekiwać uwagi świata, świat przestaje tobą rzucać zgodnie ze swoimi nastrojami. Przestajesz się wzdrygać, gdy ludzie wycofują sympatię lub gdy życie wycofuje komfort. Zdajesz sobie sprawę, że wszystko jest tymczasowe, z wyjątkiem twojego charakteru. Dlatego obojętność, właściwie zrozumiana, nie jest zimna. Jest pełna ciepła płynącego z zaufania do samego siebie. To świadomość, że bez względu na to, czy jesteś kochany, czy ignorowany, chwalony, czy zapomniany, pozostajesz taki sam. Stabilny, ugruntowany, kompletny. Skomentuj poniżej to zdanie, by przypieczętować swoją wolność. Ich obojętność jest moim wyzwoleniem. Stoicy nigdy nie lukrowali egzystencji. Patrzyli na życie dokładnie takim, jakie było. Nieprzewidywalne, obojętne i często okrutne. Nie spodziewali się sprawiedliwości. Nie błagali o litość. Nie polegali na szczęściu. Budowali siebie tak, by stać twardo w środku burzy, a nie by od niej uciekać. Marek Aureliusz rządził imperium, ale co wieczór pisał do samego siebie, przypominając sobie, by zachować spokój, niczego nie oczekiwać i polegać wyłącznie na rozumie. Pisał: budząc się rano, powiedz sobie, ludzie, z którymi przyjdzie mi się spotkać, będą wścibscy, niewdzięczni, aroganccy, nieuczciwi, zazdrośni i gburowaci. Ale ja widziałem piękno dobra i brzydotę zła. Nie marnował czasu na życzenie sobie, by ludzie byli lepsi. Zaakceptował ich wady i zamiast tego wzmocnił siebie. To jest stoicka rzeczywistość. Świat będzie taki, jaki jest. Nie możesz kontrolować jego chaosu, ale możesz kontrolować swoje opanowanie. Epiktet, urodzony jako niewolnik, bity i okaleczony, mógł utonąć w goryczy. Zamiast tego stał się jednym z największych nauczycieli w historii. Powiedział: nie możemy wybrać naszych zewnętrznych okoliczności, ale zawsze możemy wybrać, jak na nie odpowiemy. To fundament stoickiej siły. Seneka, bogaty, potężny, budzący zazdrość, patrzył, jak fortuna i sława rozpadają się wokół niego. Gdy cesarz Neron nakazał mu śmierć, nie wpadł w panikę. Stawił temu czoła spokojnie, pytając, po co płakać nad częściami życia? Całość zasługuje na łzy.
Zrozumiał coś, czego większość nigdy nie pojmie. Ból i strata nie są przerwami w życiu. One są życiem. I gdy raz to zaakceptujesz, nic nie zdoła cię naprawdę złamać. To właśnie daje ci stoicyzm, nie fałszywą nadzieję, ale ugruntowaną siłę. Odziera cię z iluzji. Mówi ci wprost, świat nie jest ci winien życzliwości, komfortu, ani zrozumienia. Nie jest ci winien nic. I dlatego jesteś winien sobie wszystko. Nie masz wpływu na to, kogo obchodzisz. Nie masz wpływu na to, kto cię zdradzi. Ale masz wpływ na to, jakim mężczyzną staniesz się w odpowiedzi na to wszystko. Możesz odpowiedzieć na niesprawiedliwość integralnością, na chaos spokojem, na odrzucenie determinacją. Bo nikt, ani los, ani porażka, ani złamane serce nie może dotknąć twojego wewnętrznego świata, dopóki sam nie dasz im do niego dostępu. Stoicka rzeczywistość jest prosta. Świat jest obojętny. Ludzie są niekonsekwentni. Fortuna jest niestabilna. Ale twój umysł, twój osąd, twoja dyscyplina i twoje zasady należą do ciebie. I kiedy w końcu pojmiesz tę prawdę, przestaniesz błagać o litość, a zaczniesz budować odporność. Przestaniesz liczyć na sprawiedliwość, a zaczniesz przygotowywać się do bitwy. Skomentuj to zdanie, by ucieleśnić stoicką rzeczywistość. Niczego nie oczekuję, dlatego jestem wolny. Rozejrzyj się wokół. Współczesny świat opiera się na jednym uzależnieniu od uznania. Gdziekolwiek spojrzysz, ludzie odgrywają role, publikują, porównują się, błagają o zauważenie. Cały system jest zaprojektowany tak, byś gonił za aprobatą innych, bo w chwili, gdy przestajesz dbać o to, co myślą ludzie, stajesz się niekontrolowalny. Żyjemy w świecie, który mierzy wartość liczbami, obserwującymi, lajkami, wyświetleniami. Mówi ci, że widoczność oznacza wartość, że jeśli ludzie nie klaszczą, to nie masz znaczenia, że jeśli nikt nie zauważy twojego sukcesu, to jest on bezwartościowy. Ale stoik zna prawdę. Uznanie to klatka przebrana za komfort. Seneka powiedział: biedny nie jest ten, kto ma za mało, ale ten, kto pragnie więcej. W dzisiejszym świecie głód uwagi to nowa bieda. Mężczyźni głodują za aprobatą. Zmieniają kształt, by być lubianymi. Milczą o swojej prawdzie, by uniknąć oceny. Mierzą swoje życie reakcjami innych, a nie tym, jak żyją. Ale uznanie jest ulotne. Oklaski cichną, pochwały umierają. I co zostaje? Pustka człowieka, który zbudował poczucie własnej wartości na zmiennych wiatrach cudzych opinii.
Stoik odrzuca takie życie. Buduje do wewnątrz, po cichu, prywatnie, cierpliwie. Bo to, co zbudujesz dla aprobaty świata, rozpadnie się, gdy świat się odwróci. Ale to, co zbudujesz dla własnego honoru, to trwa wiecznie. Iluzja uznania polega na tym, że przypomina ono miłość. Nie jest nią. To zależność. Trzyma cię w nałogu reakcji, w ciągłej potrzebie kolejnej dawki uwagi. Dlatego ludzie publikują każdy posiłek, każdą myśl, każde zwycięstwo, bo cisza ich przeraża. Ale stoik nie boi się ciszy. On w niej mieszka. Zna swoją wartość bez względu na to, czy świat klaszcze, czy nie. Marek Aureliusz napisał: ambicja oznacza powiązanie własnego dobra z tym, co mówią lub robią inni. Zdrowie psychiczne oznacza powiązanie go z własnymi działaniami. Kiedy więc przestajesz potrzebować troski innych, odzyskujesz zmysły. Zdajesz sobie sprawę, że uznanie to nie miłość, lecz manipulacja. Tak społeczeństwo utrzymuje cię w uległości, posłuszeństwie i przewidywalności. Ale kiedy wycofasz swoją potrzebę bycia uznanym, kiedy nie potrzebujesz już oklasków świata, coś się zmienia. Stajesz się niebezpieczny. Nie agresywny, nie arogancki, ale niezależny. Twojego spokoju nie można już kupić. Twoich emocji nie można sprowokować, a twojego celu nie można przejąć. Zaczynasz działać po cichu. Poruszasz się strategicznie. Żyjesz dla spójności z samym sobą, a nie dla uwagi. I ironia polega na tym, że wtedy ludzie naprawdę zaczynają cię szanować. Bo autentyczność, prawdziwa, spokojna, niewzruszona autentyczność jest magnetyczna. Jest rzadkością w świecie uzależnionym od udawania. Stoik nie potrzebuje uznania. On sam potwierdza swoją wartość poprzez dyscyplinę, konsekwencje i mistrzostwo. Nie publikuje swoich postępów. On nimi żyje. Nie szuka uwagi. Zdobywa szacunek w ciszy. Niech więc świat goni za oklaskami. Niech tańczą dla aprobaty. Ty pozostań ugruntowany. Pozostań niewzruszony. Bo człowiek, który nie musi już być widziany, już wygrał. Skomentuj to zdanie, by potwierdzić swoją niezależność. Ich aprobata jest nieistotna. Mój cel mi wystarcza. W pewnym momencie męczysz się czekaniem. Czekaniem, aż ludzie zauważą, pomogą, przejmą się. To moment, w którym zaczyna się samowystarczalność. To nie pycha, to klarowność. To spokojne zrozumienie, że każda uncja postępu, jaką kiedykolwiek osiągniesz, wyjdzie z twoich własnych rąk. Epiktet powiedział: jeśli chcesz się doskonalić, bądź gotów na to, by brano cię za głupca i prostaka. Dlaczego? Bo rozwój często oznacza odejście od tłumu.
Stoik wcześnie uczy się, że masy rzadko oklaskują dyscyplinę. One oklaskują komfort. Przestaje więc czekać na zachętę i staje się jej własnym źródłem. Kiedy polegasz na innych, twoja stabilność zależy od ich nastrojów. Jeden komplement może cię unieść, jedna krytyka zgnieść. Ale kiedy polegasz na sobie, stajesz się stały. Niewzruszony pochwałą, nietknięty obelgą. Stoicki mężczyzna czerpie energię z wnętrza, jak ze studni, która nigdy nie wysycha. Samowystarczalność nie oznacza izolacji. Oznacza suwerenność. Nadal kochasz, łączysz się z ludźmi, dzielisz się, ale nie potrzebujesz już tych rzeczy, by cię definiowały. Doceniasz je, nie będąc od nich zależnym. Dajesz swobodnie, bo twój puchar jest pełny, a nie dlatego, że rozpaczliwie potrzebujesz go napełnić. Marek Aureliusz codziennie sobie przypominał: nie marnuj więcej czasu na kłótnie o to, jaki powinien być dobry człowiek. Bądź nim. To serce samowystarczalności. Przestań mówić. Zacznij działać. Przestań mieć nadzieję. Zacznij budować. Nikt nie poda ci życia, jakiego pragniesz na tacy. Nikt nie uratuje cię przed twoim własnym lenistwem czy strachem. Bogowie, wszechświat, los. Oni szanują wysiłek. Sprzyjają temu, kto jest w ruchu. W wiedzy, że twoje przeznaczenie jest twoją odpowiedzialnością. Tkwi wielka moc. Nie możesz kontrolować wszystkiego, co się dzieje, ale możesz kontrolować swoją dyscyplinę, postawę i przygotowanie. Im bardziej wzmacniasz te rzeczy, tym mniej życie może ci odebrać. I oto prawda, przed którą większość ucieka. Nikt nie myśli o tobie tak często, jak ci się wydaje. Świat idzie dalej. Ludzie są zajęci własnymi burzami. Przestań więc czekać na pozwolenie, litość czy oklaski. Wstań, spójrz w lustro i weź odpowiedzialność za każdą sferę swojego życia. Swoje nawyki, nastawienie, swój spokój. Stoik nie narzeka na to, czego mu brakuje. Pracuje z tym, co ma. Zamienia przeszkody w trening. Każda trudność staje się kuźnią jego odporności. Każde niepowodzenie testem dyscypliny. Przestajesz pytać, dlaczego ja? A zaczynasz mówić, sprawdź mnie. To przejście od bycia kruchym do bycia potężnym, od bycia zależnym do bycia niebezpiecznym. Bo gdy raz nauczysz się, że wszystko, czego potrzebujesz, jest już w tobie, świat traci nad tobą władzę. Stajesz się źródłem własnej motywacji, spokoju i postępu. To jest prawdziwa wolność. To właśnie starożytni rozumieli przez panowanie nad sobą. Skomentuj to zdanie, by upomnieć się o swoją siłę. Nie polegam na nikim. Polegam na sobie.
Jest taki punkt, w którym emocje przestają tobą rządzić, w którym przestajesz być szarpany przez każdą obelgę, każde odrzucenie i każdą zmianę nastroju kogoś innego. Ten punkt nazywa się obojętnością. W świecie stoików obojętność nie jest słabością, jest ewolucją. Epiktet powiedział: nie rzeczy nas niepokoją, lecz nasze sądy o nich. To fundament władzy. Bo gdy przestaniesz nadawać emocjonalne znaczenie każdemu zdarzeniu, samo zdarzenie traci nad tobą moc. Stoik nie goni za aprobatą, ani nie ucieka przed krytyką. Stoi pośrodku, niewzruszony. Wie, że pochwała i nagana pochodzą z tego samego, niestabilnego źródła. Opinie ludzi, jak pogoda, zmieniają się bez powodu. Buduje więc swój spokój tam, gdzie burze nie sięgają, w sobie. Obojętność to sztuka oszczędzania energii. Każda reakcja kosztuje uwagę, a uwaga to twój najcenniejszy zasób. Człowiek, który reaguje na wszystko, kończy wyczerpany, rozproszony i pozbawiony sił. Człowiek, który nie reaguje na nic, zachowuje skoncentrowaną siłę i ostre skupienie. Dlatego cisza, powściągliwość i opanowanie promieniują mocą, ponieważ sugerują dyscyplinę. Psychologia nazywa to emocjonalną nieprzejrzystością, zdolnością do pozostania nieczytelnym nawet pod wpływem prowokacji. To nie oznacza, że nic nie czujesz. To oznacza, że kontrolujesz to, co pokazujesz. Ta powściągliwość niepokoi ludzi. Nie mogą cię przewidzieć. Nie mogą tobą manipulować. A ta nieprzewidywalność wymusza szacunek. W świecie, gdzie każdy jest triggerowany, łatwo wyprowadzany z równowagi, człowiek, który zachowuje spokój, staje się magnetyczny. Obojętność czyni cię rzadkim okazem, czyni cię tajemniczym, czyni cię nieugiętym. Marek Aureliusz praktykował to codziennie. Przypominał sobie, że sława jest ulotna, fortuna niestabilna, a aprobata innych nieistotna. Liczyło się to, jak się zachowywał, jak stawiał czoła każdej chwili z godnością, cierpliwością i celem. Nie próbował kontrolować tego, jak jest postrzegany. Kontrolował swoją odpowiedź.